Dzień dobry wszystkim, witamy w kolejnym vlogu. Wstaliśmy dzisiaj o nieludzkiej porze, znaczy nieludzkiej na wakacjach. I jest godzina siódma, zobaczymy, ile osób jest w Wenecji na placu.
Kochanie, ale ja już byłem wcześniej i będą na pewno przebitki z y, nagrań okolicy szóstej, żeby nie było. Specjalnie dla was, ale też dla siebie, bo to niesamowity widok.
Ja zostałam z dziećmi i się naszykowałyśmy, a Mirek właśnie bardzo wcześnie, czyli tam koło szóstej na wschód słońca specjalnie dla was wstał i zrobił piękne widoki słońca. O, i spójrzcie, tutaj jeden z tych niewielu momentów, kiedy most westchnień jest pusty. Można go zrobić bez ludzi, zrobić zdjęcie sobie tutaj bez ludzi.
Chodź, ja sobie zrobię całusy z dziewczynami.
Tak wygląda.
Na miłość, na całe życie.
O, miłość na całe życie.
Chodź.
Tatuś i córeczki. Mia, Emi. Emi.
Dawaj.
Hmm.
I druga dziewczyna. Dawaj.
I buziaczek. I z mamą. Są, słuchajcie, dwa plusy takiego wstawania o świcie, szczególnie w takich miastach jak Wenecja. Pierwszy to to, że macie puste miasto, prawie że puste, no bo wiadomo, że już część ludzi wstała. A drugim plusem jest to, że jeszcze nie ma takiego skwaru i jest naprawdę całkiem przyjemnie. O, zobaczcie, jak Mirek próbował mi zrobić zdjęcie, jakie poświęcenie. Ale nic z tego zdjęcia niestety nie wyjdzie, bo ze mnie modelka to jest taka...
Jak nie wyjdzie? Dawaj, szybko.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room.
Biedne dzieci, jednego gołębia mają tylko do gonienia.
No bo gołębie jeszcze nie przyszły, tutaj już pomału ci, co karmią gołębie, się pojawiają.
Gołębie jeszcze nie wstały.
Bo tutaj jest taki biznes, ludzie tam e, tutaj sprzedają ziarna i tych gołębi w ciągu dnia jest naprawdę tutaj bardzo, bardzo dużo.
One wiedzą. Mhm.
A dzisiaj, co ja nakręciłem nawet wcześniej, widziałem, że rybitwa jednego gołębia jadła.
O nie.
Wyobraź sobie.
Yy.
Ale i tak no, mamy szczęście niesamowite, że jest ta godzina siódma trzydzieści, a nasze dziewczyny mogą sobie pobiegać po tym placu Świętego Marka, no za jednym gołębiem, ale nie ma też ludzi.
No Emi dzisiaj wstała tak rzeźka.
Jest naprawdę ten, zobacz, tutaj wschód słońca nad bazyliką teraz się pojawia, ozłaca.
Obudziła matkę.
O siódmej trzydzieści można pójść na mszę, a od dziewiątej czterdzieści pięć można wejść do bazyliki tak, żeby odwiedzić. Jeszcze nie ma żadnej kolejki, więc jakbyśmy byli naprawdę zdeterminowani, to tak, albo wchodzimy za minutę na mszę po włosku. In nomine Patri. Czy to było po łacińsku? O, zobacz, dzwony biją na pierwszą mszę.
Dawaj, łapiesz tego gołębia!
You look great, I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip
Czemu masz takie zdenerwowane oczy?
I drink straight, don't waste time to my place. I feel my heart
Idziemy na śniadanie i teraz zobaczycie, jak my je mamy w ogóle blisko. To chyba jest nasze najbliższe śniadanie. Bliższe jest chyba tylko w pokoju.
Nie, moim zdaniem jest bliższe memu sercu to, które robisz ty.
<laughs> Haha, bliższe twemu sercu, ale czy bliższe nam? Czy da się dalej iść na śniadanie?
Nie ma, zgubiłem kartę.
Zgubił kartę.
Zgubiłem kartę.
Szukaj!
Mmm, pachnie croissantem.
Mm. To co, jemy?
Ja czekam na ciebie.
Mija, co zjesz? Ty chyba dzisiaj sobie sama ponakładasz, co? Proszę. Daj te rzeczy, Mija, żebyś nie upuściła.
Tak.
To masz.
Tu i tu dajesz.
Catch me if I fall.
Tu, tu, tylko ty się dusisz.
Jakie Emilka sobie skomponowała śniadanko.
Jaką chcesz wodę?
Piękne.
A, a chcesz też pieniądze.
Idziemy już w ostatnie miejsce w Wenecji, bo na więcej nie wystarczy nam czasu. O, już się pojawiły tłumy, jest godzina już prawie jedenasta, a naprawdę chodzą pielgrzymki tutaj wielkie, więc warto skorzystać z tej wczesnej pory, nawet, nawet można sobie w ramach tego zrobić drzemkę o dwunastej, ale ta szósta, siódma to jest idealna godzina, żeby poprzechadzać się tutaj, bo jest oczywiście słońce, jasno, pięknie są te budynki oświetlone, a przynajmniej nie ma żadnych tam dodatkowych twarzy na zdjęciach, bo miejsce jest, no Wenecja jest, trzeba przyznać, spektakularna.
To jest nektarynka.
A my zmierzamy teraz do bardzo starej biblioteki. Tutaj. Dziewczyny zjadają jabłuszko.
Mama!
Słucham.
Mia nie chciała się podzielić jabłkiem.
Ale ty masz przecież swoje.
To nie jest żadne jabłko, to jest nektaryna.
Prosto.
Mia!
Są prawdziwe labirynty.
Można się dzielić, nie dzielić.
Tutaj takie widoki.
Mm.
<laughs> A tutaj takie. Chodźcie, będziemy tu w tę uliczkę. Bardzo wąską, ale to nie jest najwy- najwęższa ulica w Wenecji. Chociaż jest ciasno. Wchodzimy do najpiękniejszej księgarni na świecie. Zaraz zobaczymy. Idziemy?
Daj mi ja to jedzenie, bo nie można pochodzić.
Nie, nawet w księgarni musi być remont, jak wchodzę. Zobacz mnie, to są koty normalnie. Widzisz? Tutaj można sobie zrobić e, zdjęcia na gondoli. Ta gondola sobie tutaj stoi. Za napiwek oczywiście, miło by zostawić tutaj jakiś pieniążek. I z takim widokiem. Pięknie. Bardzo fajne miejsce, ta biblioteka. Niestety nie kupiliśmy nic, dlatego że, e, że się nie dało. Było za duszno, ja już tam nie mogłam ustać, ale e, naprawdę fajne rzeczy można było tam znaleźć. Były stare, były nowe i były ze trzy punkty takie, w których można było sobie robić zdjęcia.
Masz zdjęcia?
Oczywiście. Właśnie takie jak te.
Zobacz, to tajemnicza wieża.
Idziemy teraz na kawę, ale zobaczcie, jakie tu są wąskie uliczki. To jest niesamowite.
Tylko wąskie.
I puste w ogóle, tak. To jest jakieś niesamowite zdarzenie. Najmniej uczęszczana droga.
Jesteśmy dwieście metrów od, dwieście metrów od placu Świętego Marka.
A bo my poszliśmy tą e, drogą, którą nam Google e, wyznaczył, żeby się nie zgubić. Ostatnia kawa we Włoszech. Za chwilę wsiadamy do promu i ruszamy do Austrii.
Marysia Marcela i Steka, a ja Sumę. Ale się urodziłem, już wyjechaliśmy z szpitala, teraz było po wyjeździe z szpitalu. Co ci Tusiu? A co ty mówiłeś? Nic, ty nie widzisz. Na początku rodzic nie wie, co robi.
Nie wiem, czy będą takie dobre jak wczoraj, ale może.
Nie, nie takie dobre jak wczoraj, dobra, ale
Hmm. A. Ale nie smakują jak migdał, jak polskie pistacjowe.
nie smakują jak polskie, mimo wszystko.
Nie wiemy, gdzie mamy iść, ale zaraz znajdziemy. Bilety powrotne mamy. Już, tylko z którego przystanku, tego nikt nie wie.
Nie?
Znaleźliśmy prawdopodobnie stacja numer jeden, czyli e, ta najdalsza, ale udało się. Czeka już nasz stateczek, więc ładujemy się do środka. Ten się nazywa Dodge.
No wiem, pokazałem mu i machał mi tak.
Aha. Okej, dobra, czyli jednak to nie ten, tylko jednak ten. trzy B. Ale być może zaraz nam powiedzą, że jednak tamten. Powiem wam, że Mirek to jakoś ogarnia te statki tutaj. Ja to już bym pewnie godzinę przed odpływem tutaj stała i zastanawiała się, na który mam iść. I nawet jakbym wsiadła do środka, to jeszcze bym pewnie nie była pewna, czy, czy to na pewno aby jest ten, do którego chciałam wejść. A ten tutaj od jednego do drugiego jesteśmy.
A mi chcesz czy nie iść?
Dzisiaj wyjątkowo nie w ostatnim momencie, ale wczoraj byliśmy w ostatnim momencie.
Nie no, dzisiaj też jesteśmy za dziesięć do odpływu.
Za dziesięć do odpływu, ale jeszcze nie ma dramatu. Dzisiaj mieliśmy blisko, a wczoraj było dosyć... Jeszcze musieliśmy dojechać, zaparkować auto i będziemy.
Znaleźć zmieniony pier.
Masz te bilety, kochanie?
Banknoty, bilety znalazłem. No, ja nie jestem najlepszy w tego typu trzymaniu. Ty masz swoją dużą torebeczkę.
No, ja oczywiście mi nic nie ginie, ale ja nic w niej nie znajduję. <laughs> Jakbyście się zastanawiali, jak bardzo ciepło tu jest, to jest jak w saunie. Pot ze mnie spływa, a z ciebie? Też z ciebie spływa pot do misia?
My jesteśmy w gondoli!
Nie jesteśmy w gondoli, jesteśmy w promie.
W promie jesteśmy. Byliśmy w gondoli.
Idziecie? Czy zostajecie?
Idziemy.
Bo jeszcze musimy zrobić szybki shopping. No i kolejnego dnia jesteśmy w tym samym miejscu. dwunasta czterdzieści pięć jest ostatni prom do Wenecji, a z Wenecji o dwunastej jest pierwszy prom do tego miejsca tutaj. Idziemy, nie wiem, o czym mówicie. Idziemy. Chodźmy. Zrobimy jakieś szybkie zakupy jeszcze w Eurospinie. Tu właśnie Glassa Modena. Ja potrzebuję jakiś ocet balsamiczny. Może ten weźmiemy? Mija? Ten jest podobno e, dużo bardziej gęsty, czyli bierzemy ten.
To nie weźmiesz tam to?
Scontino sta buono per domani, da domani.
Tak.
Grazie.
Certo.
Nie.
Widzisz, kochanie, zmieściliśmy się w jednej torbie.
Pedałami. Nie ma pedał.
Prawie.
Nie ma.
Tu jest wyjście?
Musimy kupić rower dopiero.
Gdzie są pedały? Gdzie są?
Oj! One się automatycznie otwierają.
Do you have like a chicken nuggets?
Jest.
Okay, I want chicken nuggets.
Miau, miau, już usiadłeś.
One chicken nugget. And for drink, do you have a non-alcoholic beer?
Nie mogliśmy znaleźć żadnej otwartej restauracji, wyobraźcie sobie. No wiecie, my normalnie trzynasta, czternasta jemy obiad, a tutaj we Włoszech pomiędzy dwunastą a piętnastą jest siesta. Co tam zobaczyłaś, Emi?
Się rusza.
No tak, wiatrak jest, aha. Myślisz, żeby nie odpadło? Ale chyba wszystkie tak ruszają. No, w każdym razie udało nam się znaleźć pizzerię, która nie ma siesty. No, podobno pizzerie nie mają, ale byliśmy tutaj w paru miejscach, które też miały w nazwie pizza i, i tak mają. I jesteśmy teraz tutaj, udało nam się znaleźć i w ogóle ma bardzo wysokie noty ta pizza, więc liczę na to, że będzie pysznie. To już będzie nasza ostatnia pizza tutaj.
Ale zobacz na to, kochanie.
Widziałeś to u góry?
To tak chodzą.
No nie, właśnie, to, to nie. To Emitka zauważyła.
Zobacz, co mam.
Co masz?
Oficjalna koszulka Bustana za dwadzieścia euro. Na igrzyskach byłem, kupiłem sobie pierwsze noszenie.
Piękna jest. Ale gdzie ty to zrobiłeś? W toalecie przed chwilą byłeś.
Nie, i zobaczyłem wtedy w lustrze. W lustrze.
<laughs>
Ale nie jest obcisła, żeby nie było, że jakoś, wiecie, mnie tutaj naładowałem i pękła.
Ściska.
Nie.
<laughs>
Chyba że to mi wyżarły Mitek. Albo Mija, nie.
Emi. Co ty, Emitka, obgryzłaś tacie koszulkę?
Nie.
Jak to nie? To skąd on ma tą dziurę?
Może to twój kotek?
Nie.
A może to twój kicuś?
Na pewno nie ja.
Nie, na pewno nie ty? Kicusie mają długie zęby bardzo.
Wiem, ale on tak nie umie.
On nie umie tak gryźć.
No bo patrz, czy on ma buziani zęby.
Nie, nie ma zębów.
Nieładnie.
We Włoszech to już nasz ostatni ciepły posiłek.
No dzisiaj musimy go zostawić.
Nie wiadomo, czy w tym roku chyba, co? Już raczej w tym roku.
No, raczej na pewno w tym roku.
On ma porządne badania? No porządne jutro.
A dziewczyny znowu takie, ale już od e, piątku czy tam soboty wracamy do normalnego jedzenia.
Badania. Czyli znowu szczepionkę jutro.
Co, dziewczyny? Koniec z tym, z tymi fast foodami.
Mija, to nie tylko twoje.
No Mija, jak myślisz, gdzie się włącza ten kran? Spójrz pod, pod zlew. Widzisz te dwa? Nogą trzeba wcisnąć ten czerwony albo niebieski. Tutaj się wciska i leci woda. <laughs>
Globalnego standardu monetarnego, niezależnego w sprawach bezpośrednich życia codziennego.
Wyschnięte miejsce. Tutaj powinna być woda teoretycznie.
Dzisiejsza hałaśliwa muzyka.
Za osiem kilometrów będziemy już w Austrii, czyli za chwileczkę przekraczamy granicę Włoch. I jak widzę stąd, mniej więcej za osiem kilometrów zaczyna się ściana deszczu. Patrzcie, pompa będzie normalnie.
Pompa. Nie pokażesz, wjechaliśmy do tunelu.
A, do tunelu.
W wieku młodym i średnim.
Patrzcie, tam niebo, tu niebo, a tam.
I myślę, że to na tle krajów rozwiniętych oczywiście, ale też w sumie na, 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 na tle świata.
Tam jest Austria i tam się zaczyna. Taka jestem przygotowana mama. Pytam się swojej pierwszej córki, Mija, chcesz pizzę? Mija mówi tak. Pytam się Emi, Emi, chcesz pizzę? A ona mówi nie, mamo, ja chcę brzegi. Mamusia wszystko ma, pizzę i brzegi, <laughs> wszystko przygotowane. <laughs> Dobra, Emi, brzegi masz? Tak? Mija zasuwa pizzę.
Będzie sikane! Mama, wyciągaj eura.
Zobaczcie, pamiętacie? Brawo! Znalazłam w austriackiej stacji benzynowej. Ja pamiętam, nie wiem, czy w Polsce jeszcze jest, ale czytało się, nie? I znowu przerwa na stacji benzynowej, ale wiecie co? Zobaczcie, co to jest za stacja benzynowa.
Wszystko. Ja ci pokażę to wszystko. I to o, malutki.
W górach.
Ja wiem to wszystko.
To nie ptak. Pękła nam szyba.
No.
Znowu musimy oddać nasz biedny samochód do serwisu. W tym roku to już który raz?
Nie wiem, ale zwolnią mnie.
Chyba z trzeci albo czwarty.
Ale dopiero co ubezpieczyłem auto i wziąłem ekstra bezszkodowe za szyby.
A ja się zawsze cieszę, że to są takie delikatne szkody, że jednak my pozostajemy bezpiecznie w środku. No ale znowu, znowu będziesz bez auta, ale i tak nie masz gdzie parkować.
Nie, bardziej ja i tak nie używam tego auta. Jak jestem we Wrocławiu, to ja chadzam pieszo.
Jeszcze mamy godzinę do naszego hotelu, ale okazało się, że mój mąż od tego miejsca, w którym mieliśmy być, znalazł taki fajny hotel czterdzieści sześć minut z, właśnie z tej <laughs> miejscowości.
Chodzę. Nie czterdzieści sześć, tylko trzydzieści sześć.
Dobra, trzydzieści sześć. Także jutro.
No, ale było to dziesięć kilometrów, tylko że jakaś tam zamknięta jest droga akurat i...
Tak, właśnie zamknęli drogę jakąś szlabanem i podobno nie ma widać tego na mapie, więc ustawiliśmy tak jak zgodnie z wytycznymi hotelu, z wytycznymi, które przekazał nam hotel. Ale to jest pięknie, no nie mogę się napatrzyć.
Słuchaj, ale najważ-, najważniejsze, że chociaż nie musimy iść z buta.
Mm. Tak, to jest najważniejsze zdecydowanie. Nie wyobrażam sobie, jakbyśmy jeszcze sobie chodzili z bucika tutaj.
No, z buta, z walizkami, jak tam niektórzy brali z dworca jakieś takie przechadzki. To tutaj to wiesz, podjedziemy.
<laughs> No, w każdym razie e, trochę nam to wydłużyło jutrzejszy powrót, ale znów jeszcze nie będziemy wracać jutro bezpośrednio, bo jeszcze mamy pomysł e, po drodze na jedno miasto, żeby zaliczyć.
Tak, zawsze chcieliśmy odwiedzić takie fajne miejsce. Uuu, scary, scary. A więc to się może zadzieje.
Zobaczycie. Zobaczycie w kolejnym vlogu, a dzisiaj będziemy się cieszyć tutaj tym miejscem, a dokładnie jesteśmy w Austrii. Mieliśmy jechać dzisiaj do Hallstatt, jutro Hallstatt zobaczymy. E, czy Hallstatt?
Hallstatt.
Hallstatt. A z tymi wymowami moimi wiecie jak jest. Ci, którzy oglądają, to wiedzą. Mm, ale jedziemy do e, miejscowości, która się nazywa... Później wam powiem, co to jest za miejscowość, bo nie mam tego na moim telefonie, a jemu jak zepsuję...
Yuma.
To nie jest Yuma, to jest na, na A coś.
Hotel Yuma. Oni mają nie zajumać nam auta.
<laughs> Niby tak, ale właśnie się droczymy z moim mężem, on się pyta mnie, czy jak weźmiemy ten plecak, który mieliśmy dzisiaj w Wenecji, to czy wystarczy nam ubrań. I teraz tak, nie wiem jakim cudem, on spakował tam więcej rzeczy.
<laughs>
Miało być po, po prostu tylko na noc się mieliśmy spakować. No i okazuje się, że musimy jednak wziąć tą, znaczy ja wiedziałam, że będziemy brać tą walizkę, no i ten plecak, no bo tam mamy schowane rzeczy, kosmetyki, e, czyli takie bieżące rzeczy.
No nie. Tak. Słuchajcie, ja i dzieci jesteśmy ok.
Nie, dzieci też nie są okej.
Dalibyśmy radę. Nikt by nawet nie poznał, że jesteśmy w tym samym jutro.
Jak nie? Nasi widzowie na pewno by zauważyli, że w tym samym dziewczyny chodzą.
Ta. Ta.
Wzięliśmy dwa sznycle. Dojechaliśmy w ogóle do tej miejscowości, w której będziemy nocować. Jeszcze mamy siedem minut do hotelu.
Nie no, powiedz, że dalej nie wiesz, gdzie to jest.
I dalej nie wiem.
Co to jest za miejscowość.
Nie, coś na A. E, to jest sznycel, ale już podzieliłam go między mnie a Mijaneczkę. Mija, pyszne frytki? Tak? Mm, dobra. Zaraz ketchup przyjdzie. Tutaj w ogóle się sznycle zjada z żurawina to chyba jest, nie? Jest dwudziesta pierwsza, moi kochani, po dwudziestej pierwszej dojechaliśmy do hotelu, jest zimno, bo padało. Znaczy osiemnaście stopni gdzieś mniej więcej. Dziewczyny na szczęście, mamusia kurteczki miała przygotowane dla dziewczynek. A my będziemy teraz wchodzić do hotelu. Tu jesteśmy jak coś, ale to nie jest ta miejscowość. Wchodzimy do hotelu i to są tradycyjne stroje tutaj. Yy, gdzie jest recepcja?
Po schodach.
Emi, no weź ten głos, zrób jeszcze raz. No pokaż mi Jance. Jutro wam pokażemy, jaki to jest fajny tutaj kompleks z rana, ale tutaj jest ciekawa rzecz, zobaczcie. On jest bardzo nowoczesny, ale trzeba włożyć klucz do środka,
Dobrze zgadłam.
W starym stylu.
nie widać nic.
O.
Jest ciepło, jest.
O, jest, jest ciepło, jest łóżko. Emitka śpi z nami.
A tu moje?
A nie, tam jest u góry łóżko, ale zakluczone.
Tak.
Pięterkowe. No dobra, spoko jest.
Jezus!
No to co, kończymy dzisiejszy dzień, ale jeszcze w takim podsumowaniu szybkim Włoch powiem Wam tak, że minusami e, spania w domku kempingowym było tak. Łóżko, e, bo materac był taki, wiecie, nie? E, cienki i taki na takim stelażu e, i się ruszał, tak?
Skrzypiącym. No jak to polowe, takie polowe, nie?
Tak, takie polowe trochę. Drugą rzeczą, taką śmieszną w sumie, ale denerwującą w nocy na przykład, było to, że jak Mirek szedł na e, koniec, to światło mi zostaw, proszę, Emi. Ja widzę, że ty jesteś... To światło zostaw.
Zostaw tam, włącz.
Włącz. Proszę. I już nie wyłączaj, ok? Teraz dobrze wyglądamy w takim świetle, widzisz?
Chyba ty.
E, jak chodził na koniec domku, bo na, e, na jednym końcu domku była e, sypialnia, a na drugim końcu domku była e, łazienka.
Sypialnia?
I jak Mirek chodził w nocy do toalety, to e, drżał cały do, domek. Ale nie dlatego, że nie wiem, coś tam robił, tylko po prostu dlatego, że tam szedł.
<laughs> Szły grzmot?
Normalnie tak drżało tak, że po prostu każdy krok to ja czułam w tym łóżku.
Nie, nie, nie. Trząs, trząs się trochę domek, nie?
No i z takich minusów to tak naprawdę wszystko, no. Czy byśmy wrócili?
Wrócilibyśmy.
Wrócilibyśmy, Mija, na taki kemping?
Tak.
Wrócimy na taki kemping? Super było. Dla mnie była rewelacja, naprawdę.
Tak.
Basen super, blisko do morza, domek czyściutki i tak naprawdę... A nie, jeszcze poduszka.
Nowiutki.
Jeszcze o poduszce muszę wam powiedzieć.
A nie, to nie była poduszka, to była poszewka.
Ja poduszkę... <laughs> Nie, tam było coś w środku. Ja poduszk, na, pod poduszkę kładłam ręcznik, a Mirek, co ty zrobiłeś z poduszką?
Nie, no ja wziąłem od dziewczyn kołdrę drugą, taką ekstra.
A, i on spał, pod głową trzymał e, kołdrę sobie.
Tak, A, ale jeszcze chciałem na koniec tutaj dodać, że pozdrawiamy naszych kolegów, przyjaciół z Lubuskiego, którzy dostali domek w starszej części miasta, że tak powiem, na tym samym ośrodku.
Także to na drugim krańcu rozdzielili nas totalnie.
Mm, nie wszystko tam było, nie wszystko tam było okej.
Nie, było super też.
Pozdrawiamy!
Było też super i słuchajcie, na pewno byśmy wrócili, więc dzisiaj, dzisiejszą polecajką będzie e, ten kemping. Było super i bardzo polecamy kemping e, z dziećmi, szczególnie w tym wieku.
Jutro eksplorujemy tutaj Austrię.
Bądźcie z nami, bo będziemy właśnie tutaj, jesteśmy w Austrii. E, pokażemy Wam tutaj ten ośrodek i jeszcze e, parę miejsc w Austrii, a potem przenosimy się do kolejnego miejsca.
Tak. Tak.
Pa!